Prezerwatywy znane są od wieków. Na początku były wytwarzane z różnych naturalnych materiałów, następnie z gumy. Teraz używamy prezerwatyw wytwarzanych z lateksu. Poza tym, że jest to najpopularniejsza metoda antykoncepcyjna, najłatwiej dostępna, prezerwatywa chroni też przed chorobami przenoszonymi drogą płciową. Dlatego ważne jest to, żeby prawidłowo jej używać. Przede wszystkim prezerwatywa służy do jednokrotnego użytku. Oznacza to, że na przykład po wytrysku nasienia nie jest bezpieczne, by penis pozostawał jeszcze w pochwie i wtedy odbywał się kolejny stosunek. Aby prezerwatywa była skuteczna, po każdej ejakulacji powinna być zdjęta i założona kolejna. Równie niebezpieczne jest użycie tej samej prezerwatywy najpierw do seksu oralnego, a później do stosunku dopochwowego. Ważny jest też sposób przechowywania prezerwatywy. Najlepiej kupować y, prezerwatywy w aptece, ponieważ te przechowywane w złych warunkach, na przykład na wystawie w kiosku, y, podlegają wpływowi różnicy temperatur, nasłonecznienia, co też wpływa na ich jakość. Na rynku dostępnych jest też wiele rodzajów lubrykantów. Najbezpieczniej używać jest tych, które stworzone są na bazie wody i silikonu, ponieważ te, które mają w swoim składzie tłuszcze, yy, uszkadzają prezerwatywę. Tłuszcz wchodzi w reakcję chemiczną z lateksem, co przyczynia się do powstawania porów i wtedy prezerwatywa może pęknąć.